No i co dalej? Może niektórzy z was, którzy zobaczyli ten tytuł, troszkę się przestraszyli. No i w sumie chyba nie ma za bardzo czego. Ale to, co chcę powiedzieć, to jest to, że nadchodzi, albo już nawet nadszedł nowy rok, jak to wrzuciłem. I chciałbym zrobić pewne zmiany na tym kanale. Ogólnie zacznę od tego, że no, jak do tego doszło. Powiedzmy, że od jakiegoś już czasu, takich kilku, kilkunastu, nie no kilkunastu nie, kilku filmów miałem coraz mniej motywacji robiąc tego rodzaju filmy. Po prostu nie chciało mi się robić takich filmów. No i no, nie czułem takiej satysfakcji, jak czułem na początku, jak robiłem. Coraz bardziej, coraz bardziej miałem takie... Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to totalnie. To małe, takie dziwne, niekomfortowe uczucie w ciągu kilku tygodni, no okresie parę tygodni temu, no troszeczkę się za bardzo skumulowało. Nagrywałem kolejny film, czyli to miał być Iceberg i <laughs> powiedzmy, że nie podobało mi się to totalnie. Po prostu w pewnym momencie miałem takie, nie, koniec. To co to znaczy? No to znaczy, że muszę coś zmienić. Ale na samym początku chcę po prostu sobie zrobić małą przerwę i nie będzie to jakaś długa przerwa. No, zobaczymy jak wyjdzie, ale raczej nie powinna być długa. I to też nie jest przerwa taka w stylu, że nic nie robię, bo mam parę projektów na głowie. I jakie to są projekty? No, nie pokażę wam, bo ja lubię niespodzianki, więc po prostu może wam zrobię teasera. <laughs> Dobra. Jedna rzecz. Tutaj patrzcie. Nie pokażę wam, jak to wygląda bardziej. Zostawię to tak, jak teraz wygląda i <laughs> zostawię wam to wszystko w waszej wyobraźni. Ale no, jak widać, może być ciekawie. Plus, no, siedziałem nad tym tak jakieś kilka miesięcy. Dużo roboty, dużo się uczyłem i no, trzeba to jakoś wykorzystać. No i tak wyszło. No i kolejna zmiana. No, chcę robić innego rodzaju filmy. I jakie to będą filmy? No, nie chcę za bardzo odchodzić od tematyki anime i Japonii, bo bardzo to lubię i wiem dużo na ten temat. Ale to, czego mi brakowało w moich filmach ostatnio, no, brakowało tego czegoś, co sprawia, że te filmy mogą być bardziej, po angielsku się mówi enjoyable. Myślę, że to będzie dobra zmiana na tego kanału. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, ale myślę, że będzie dobra. Jest jeszcze jedna rzecz, o której nie powiem nic, bo jest ściśle tajna. No po prostu jak wyjdzie, to wyjdzie i zobaczycie, co to jest, bo może być fajnie. A jak nie wyjdzie, to znaczy, że to ja wam powiem, tak? Jak nie wyjdzie, to wam powiem, bo jest to duże wyzwanie dla mnie, ale zobaczycie, jak to wszystko wygląda. W sumie chyba powiedziałem wszystko, co chciałem powiedzieć. Także co? Życzę wam miłego nowego roku. Życzę mi miłej przerwy i ciężkiej pracy, <laughs> bo będzie to wymagało ciężkiej pracy. I co? No co? Narka.